Tak.
Donald Tusk mówił, wyprowadzimy go po prostu z budynku Narodowego Banku Polskiego i kropka.
Wy,
I mówił, gwarantuję to.
wyprowadzimy, wyprowadzimy Glapińskiego z N B P, wyprowadzimy jego politykę, którą prowadzi w N B P, poprzez również zmiany w, w, w ustawach, a później, kiedy będzie to możliwe, w Radzie Polityki Pieniężnej. Natomiast o jakimś siłowym scenariuszu, to myślę, że myślę, że takiej sytuacji nie zobaczymy.
Ale nie chodzi o siłowe wyprowadzenie, tylko na niwie jakiejś, nie, formalnej.
Mhm.
Czy po prostu, powiedzmy, miesiąc po przejęciu władzy w Polsce przez Platformę Obywatelską, Adam Glapiński nie będzie pełnił już funkcji prezesa Narodowego Banku Polskiego?
Sama procedura, sama procedura może oczywiście trwać znacznie dłużej, znacznie dłużej niż, znacznie dłużej niż yy, miesiąc.
Aż do końca kadencji, tak?
Jeżeli będzie dokładna podstawa prawna, żeby to zrobić, to to z całą pewnością zrobimy. Natomiast, natomiast niezależność Banku Centralnego, niezależność,
G- ale przepraszam bardzo, Glapiński jest nielegalny i nie będzie ani jednego dnia dłużej prezesem Narodowego Banku Polskiego.
niezależ...
I nie trzeba będzie ustawy. Ani jednego dnia. A pan mówi, że no, jakieś procedury.
Chwileczkę.
Donald Tusk mówi ani jednego dnia.
Żyjemy, żyjemy, chcemy żyć w kraju, w którym procedury i prawo obowiązuje. Dlatego, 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 dlatego wyprowadzimy Glapińskiego z N B P na bazie procedur i na bazie prawa.
Donald Tusk gwarantuje, że to się uda.